Witam, Michał.
Cześć.
Spotykamy się na dość zaawansowanej budowie.
Tak, zgadza się. Jest to duży obiekt, który jest wyposażony w dużo ciekawych funkcji. Serce rośnie, jak się patrzy, jak tutaj wszystko harmonijnie się układa.
Tak jak ja, tak i ty siedzimy w jakiejś określonej branży, prawda?
Tak.
Natomiast ja tę branżę muszę spinać.
Zgadza się.
I, a twoja branża zrobiła się bardzo raz interesująca, ale też bardzo potrzebna.
Potrzeby dzisiejszych domów się troszeczkę zmieniły. Mamy mnóstwo systemów, których kilkadziesiąt lat temu nie było. Tak? Czyli mamy instalację alarmową, mamy jakieś kamery, monitoringi, mamy właśnie e, rzeczy związane z kontrolą dostępu, z wideofonem, z siecią internetową, e, z Wi-Fi, tak? I to są wszystko, w sumie wszystko to potrzebuje okablowania, wszystko to jest aktualnie w zakresie, e, w zakresie instalatora, integratora, tak? Ale to nie jest instalacja tylko elektryczna.
Ale robisz to znakomicie, ponieważ ty rozmawiasz. Ty nie narzucasz, że to trzeba, to musi być.
Mhm.
Ty tak nie robisz. Ty działasz inaczej.
Zgadza się.
Czy pana interesuje na przykład zużycie energii?
Mhm.
Bo ktoś może powiedzieć, nie interesuje mnie. Mnie interesuje, jak wychodzę z domu, czy wszystkie okna są za-, zamknięte.
Jak najbardziej.
Do czego zmierzam? No zmierzam do tego, że właśnie na etapie projektowania jest ważne moja współpraca z tobą.
Mhm. Tak.
I znowu zaaranżowanie spotkania z inwestorem, z tobą, żebyśmy sobie mogli doprecyzować, ustalić, co nas interesuje.
Mhm.